Dzień dobry, Anna Szymczak się kłania. Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać o protokole wyboru dostawców. Opublikowaliśmy ogłoszenie w Bazie Konkurencyjności, oferty wpłynęły, teraz przyszedł czas na jakieś podsumowanie. I w tym, o tym zakresie chcieliśmy dzisiaj opowiedzieć.
Co to jest protokół wyboru?
Protokół wyboru to jest zestawienie otrzymanych ofert, które wpłynęły w odpowiedzi na to ogłoszenie i dokonanie porównania po to, żeby wybrać tego dostawcę, który będzie faktycznie dostarczał zakup maszyny, urządzenie czy inny element projektu zamawiającemu.
Czy wykonanie protokołu wyboru jest obowiązkowe?
Tak, obowiązek taki narzucają wytyczne, które obowiązują w dotacjach unijnych. Należy sporządzić protokół wyboru dostawcy.
Jakie informacje powinien zawierać protokół wyboru?
Wytyczne, tak zwane wytyczne kwalifikowalności wskazują tam na szereg elementów, które muszą być. I my taki dokument, taki przykładowy wzór protokołu umieścimy tutaj przy, przy tym filmie. Jakkolwiek wiadomo, że podstawowe rzeczy powinny dotyczyć identyfikować dane ogłoszenie, powinny zawierać kryteria, zestawienie otrzymanych ofert, główne parametry i inne elementy, które są już narzucone, są bardziej takie formalne, które są narzucone przez, przez wytyczne.
Jak przeprowadzić ocenę ofert i ocenę punktową?
Przeprowadzenie oceny ofert jest bardzo trudne przede wszystkim. Oczywiście w każdej ofercie sprawdzamy aspekty typowo formalne, czyli czy wiadomo, kto złożył ofertę, czy jest prawidłowo podpisana, czy została prawidłowo złożona. Ale najwięcej, obserwując to, co się dzieje na co dzień, najwięcej problemu stwarza sprawdzenie spełnienia specyfikacji poprzez złożone oferty. Zdarza się, że oferta, która jest złożona, dotyczy, jest ogólna, ma inne określenia albo na przykład y, y, zawiera w dwóch miejscach różne informacje, na przykład o gwarancji, że w jednym miejscu oferent pisze, że tam gwarancja jest dwanaście miesięcy, w drugim gdzieś tam małym druczkiem jest wpisane, że jest to dwadzieścia cztery miesiące. W związku z tym ta ocena ofert to jest analizowanie wszystkich zapisów po kolei, po to, żebyśmy, żeby sprawdzić spójność informacji i przygotować, czy faktycznie dana oferta jest, jest prawidłowa. Najwięcej problemów czy najwięcej trudności spełnia, tak jak jeszcze części administracyjnej konsultant jest w stanie pomóc, to najwięcej problemów generują obszary takie typowo techniczne, czyli sprawdzenie, porównanie parametrów. I tutaj musimy być bardzo dokładni. Jeżeli na przykład w ogłoszeniu jest wskazane, że ma być długość toczenia minimum trzy metry, To oferta, która ma tą długość toczenia dwa przecinek osiem metra, nie spełnia tego parametru. Nie możemy przyjąć, że przy minimalnie, że dwa przecinek osiem to jest prawie dobrze. Parametry oceniamy zero-jedynkowo. Zgodny, niezgodny. Dobrą praktyką jest, którą tutaj sugerujemy, jest wykorzystanie, przypisanie sobie specyfikacji z ogłoszenia, punkt po punkcie każde wymaganie i czytanie oferty, czy dane rozwiązanie spełnia konkretnie ten parametr. Na zasadzie porównania czy zrobienie takiej checklisty zapobiega e, pominięciu jakiegoś parametru, który może być istotny. Jeżeli okazałoby się, że dana oferta jest niejasna, nieklarowna albo jakiś zapis budzi wątpliwość, to ma oceniający, ma możliwość zadania pytania, czyli nie zostawiamy tematu, że prawdopodobnie jest tak albo nie, tylko należy przygotować maila po to, żeby zachować tę nową ścieżkę audytową, czyli mieć dowody na to, że w jaki sposób wyglądała korespondencja i zadajemy pytania oferentowi, że w odpowiedzi na złożoną ofertę numer albo z dnia niezbędne jest doprecyzowanie. Na końcu o każda oferta musimy mieć jasność, czy oferta spełnia specyfikację, czy nie spełnia specyfikacji. I dopiero oferty, które spełniają tę specyfikację techniczną, może być, może być oceniana po to, żeby przyda, nadać jej określone punkty.
Co możemy zrobić, jeśli wygra oferta, której nie chcemy?
No to jest takie, <laughs> to jest taka trauma każdego, który dokonuje ogłoszenia. Co prawda, dokonując ogłoszenia w bazie czy informacji o poszukiwaniu dostawcy, no nie możemy nikogo faworyzować albo dyskryminować, jakkolwiek wiadomo, że w firmach zazwyczaj każdy ma jakieś preferencje. W związku z tym, jeżeli dokonując oceny ofert, musimy postępować zgodnie z tym, co dokładnie było podane w ogłoszeniu. Jeśli okazuje się, że oferta zdobywa najwięcej punktów ta, którą nie chcemy, którą na przykład nie podoba się, no niestety nie pozostaje nic innego, ona musi zostać wybrana. Drugą drogą, czyli planem B, jest zakończenie przetargu bez rozstrzygnięcia i ponownie pro, przetargu oczywiście w cudzysłowie, ponowne opublikowanie ogłoszenia, dopasowując warunki, które, które się pojawią. Jakkolwiek patrząc na te preferencje bądź brak preferencji, istotne znaczenie jest tak przygotowanie ogłoszenia, żeby złożona oferta spełniała wszystkie parametry, które są potrzebne do takiego zastosowania, jak jest opisane we wniosku. Nie chodzi tutaj o przygotowanie jakichś specyficznych, wydumanych wymagań, których nikt nie jest w stanie spełnić. Jakkolwiek na to zawsze uczulamy, żeby przygotowanie tej specyfikacji było powierzone osobom, które na co dzień zajmują się daną technologią, wykorzystują dane rozwiązanie, bo one najłatwiej są w stanie prawidłowo przygotować specyfikację. Tego nie zrobi żaden konsultant, dla którego są wszystkie parametry tak samo ważne, ale osoba, która się na co dzień pracuje, jest praktykiem, jest w stanie dobrze przygotować specyfikację. Oczywiście pamiętamy, że w specyfikacji nie ma nigdy nazw własnych.
Na co szczególnie zwrócić uwagę podczas sporządzania protokołu?
Przede wszystkim na kompletność informacji, na jednoznaczność informacji. To, co mówiłam na początku, kwestię gwarancji, że w jednym miejscu jest taka gwarancja podana, w innym może być, w innej części oferty może być inna. To się dosyć często zdarza, jeżeli w, w ogłoszeniu na przykład jest narzucony formularz oferty i oferent dodatkowo załącza, czyli wypełnia formularz oferty, tak jak sobie firma życzy. Oprócz tego dołącza swoją typową firmówkę na własnym papierze i tam na przykład standardowe rozwiązanie zostanie jakieś. Takie elementy musimy, musimy wychwycić, żeby były spójne, precyzyjne. Najlepsza droga dopytywanie się dodatkowo w mailu, po to, żeby nie pozostawić dowolności w obszarach, gdzie, gdzie tej dowolności nie powinno być przy interpretacji. Drugą rzeczą jest ważna, drugą istotną rzeczą to jest kwestia ważności oferty. Oferty w momencie, kiedy je oceniamy, powinny być ważne, bo jeżeli oferta już jest nieważna, oferent złożył ofertę, która jest ważna do szóstego grudnia, ja oceniam dziesiątego, no to oferent już nie jest związany tymi warunkami, które nam, które nam zaoferował. W związku z tym, gdyby się okazało, że oferta straciła ważność, no jedynym rozwiązaniem jest poproszenie o wydłużenie terminu ważności tej oferty do takiego momentu, żebym mogła porównać wszystkie oferty w tym samym czasie i żeby te oferty były wiążące.
Czy wyniki muszą być ogłoszone?
Tak, tak jak informujemy świat, że szukamy dostawcy dla danego rozwiązania, tak również jak zakończymy procedurę wyboru dostawcy i wybieramy tego jednego szczęśliwca, który będzie nam dostarczać maszyny czy urządzenie, musimy opublikować informację, kto wygrał w danym, w danym ogłoszeniu, czyli kto jest szczęśliwym zwycięzcą i będzie dostarczać sprzęt. Baza konkurencyjności zawiera aktualnie zawiera zakładkę, gdzie wskazuje, która oferta została odrzucona, a która oferta została wybrana. Więc jest już to ułatwione, zautomatyzowane.
Czy jest to ostatni etap procedury wyboru?
W sumie procedura wyboru się kończy, czyli tak jakby ta taka dotacyjna część się kończy, ale przed nami kolejny etap, czyli podpisanie umowy z dostawcą, który został wybrany w ramach tej skomplikowanej, omawianej po etapach procedury. I teraz przy podpisaniu umowy Państwo już działacie, idzie normalnie biznesowa ścieżka działania, taka jak zazwyczaj, z tą różnicą, czy z tym zaakcentowaniem, że podpisana umowa z dostawcą musi być zgodna z tym, co złożył w ofercie. Takie klasyczne problemy czy takie nieścisłości to jest na przykład właśnie ten nieszczęsny okres gwarancji, dzisiaj kilkakrotnie przywoływany. To jest na przykład termin dostawy, który na etapie składania oferty załóżmy wynosił szesnaście tygodni, a w, w momencie podpisywania umowy pojawia się dłuższy termin, inny termin niż był deklarowany. Umowa musi być zgodna ze złożoną w ofertą wcześniej. Tylko tak będzie prawidłowo. W umowie oczywiście mogą być pewne zapisy rozszerzone, mogą się pojawić dodatkowe kwestie, na przykład reakcja serwisu, dodatkowe elementy związane z biznesową obsługą danego zamówienia. Ale te warunki nie mogą zaprzeczać temu, co było złożone w bazie i ten, co było podstawą wybrania tej konkretnej oferty. Na tym kończymy cykl związany z procedurami wyboru dostawców. Życzymy wszystkim dużo szczęścia, rozwagi przy konstruowaniu e, ogłoszenia, no i żeby zawsze wygrywały te oferty, które są mile widziane w realizacji w danym projekcie. Powodzenia. Dziękuję.